Okej, ruszamy. Welcome to Chester. Nowe, no, zostałem nowe trofeum na Steamie. O, nowy rejon Chester, muszę go posprawdzać. O, pierwszy mandacik. W nowym rejonie. Nie, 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 nie mandat. Ma tą tablicę rejestracyjną. Nieważna tablica rejestracyjna, tak jest. Mamy to. Pierwsze 10 punktów zdobytych. Witam serdecznie panienkę. O, siemano. Poprosimy o dokumenty.
Please show me your ID.
W tym miejscu często stoją dealerzy.
Sure, officer. Here you go.
Ale wszystko, ale nieważny mamy dowód, proszę pana. Nieważny dowód jest, no. Nieważne dokumenty, no. Co ja z panem zrobił?
I won't give you a ticket.
On chyba naprawdę nie wie, co się dzieje.
We require support.
Okej.
Who's available?
Okej, mam wezwanie, mam wezwanie. Mam wezwanie, maleńka. Spadamy. Dobra, jest wezwanie. Zajmij się dobrym wypadkiem.
I'll manage it.
Akceptuję, oczywiście lecę już tam, już tam lecę. Miałem gościa, który wydawał się naćpany, miał cały nos w pudrze, chyba pączka jadł z cukrem pudrem, ale odpuściłem mu. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Miał też jakieś samarki i plecak pełen, kurwa, jakichś plastikowych torebek, ale odpuściłem to na rzecz tego zgłoszenia. 300 metrów stąd. Lecimy. Niestety jeszcze nie dorobiłem się na radiowóz, widzowie. Lecimy już, przepraszam, przepraszam. Iś, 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 iś. Przeszła w niedozwolonym miejscu. Wiesz co, od razu ci walę mandat, wiesz, bo nie mam czasu.
I'm writing you a ticket for jaywalking. That will be around $20.
Aha, spieszyła pani się odebrać chore dziecko ze żłobka? Dobra, nic się nie dzieje.
I didn't expect it to be that expensive.
To 25 dolarów tylko przelewem będzie. Do widzenia. Dziękuję za 10 gwiazdeczek, Kamil Bar. Lecimy, lecimy dalej. Gdzieś tu było wezwanie. To jest dobry wypadek na Burford Landing. Mam nadzieję, że w końcu zarobię na swój pierwszy radiowóz. Nie mów, że ja naokoło to pobiegłem. Nie no, nie było przejścia chyba. Chyba widzę zdarzenie. Taksówka zajechała. Tak jest, widzę zdarzenie. Okej, okej, jestem na miejscu. O kurwa mać. Rozpytaj świadków i kierowców, żeby ustalić przebieg wypadku samochodowego. Pamiętaj, żeby przeprowadzić dokładne dochodzenie i daj protokół uczestnikom. Jasne, jasne, przecież nie jestem debilem.
I've arrived on site. I'll start clearing up the accident.
O kurwa. O kurwa. Ale jaja. Spokojnie, pogadajmy. Przesłuchajmy go. Dobra, szefie, co się stało? Co się odjebał? Kto zaczął? Kto zaczął? Dmuchnij mi tutaj. Dobra, żeś jest czysty. Co jest kurwa? Okej. Nie, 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 źle wcisnąłem. Masz prawko ty w ogóle, gościu? Masz prawo jazdy, dowód ważny, numer polisy ubezpieczeniowej. Ważne, ważne jest, dobra. Bryson Richardson, typ samochodu. Dobra. Przekrwione oczy masz, gościu. Słuchaj, a dmuchnąłbyś mi jeszcze na dragi?
Bo wiesz, może nic nie piłeś, a pewnie ujarałeś mordę i jeździłeś taksówką. Wyniki teraz... O kurwa, chłopie, masz przejebane, nie? Masz przejebane, ćpunie. Niedobrze, stary, niedobrze. Bardzo niedobrze. Rewizja, pokaż co masz. Aha, bo jeszcze kurwa nie skończyłem. Stój tu na razie, mnie wkurwiaj. Następny. Dokumenty.
ID, and if available, proof of insurance, please.
Here you go, officer.
Prawo jazdy się zgadza, dobra. Polisy nie ma ubezpieczeniowej. Dmuchasz, gościu. Raz jeszcze, będą dragi. Wsadzasz patyczek, ślinisz go. Nie mój palec, kurwa, tylko patyczek. Dobrze. Cecha, ja pierdolę. Obydwaj naćpani. <laughs> I co ja mam, kurwa, im zrobić? Czyli tak, było tak. Obydwoje ćpaliście i się ścigaliście, tak chcesz mi powiedzieć? Tak czy nie? Stać, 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 spokojnie.
This is your accident report.
Tu masz raport jeszcze.
This looks almost useless, but okay.
Zamknij mordę. Jeszcze świadka mam tutaj. A, nikt tu nie gadał. Nie ma jakiegoś świadka? No ale gdzie jest jazda pod wpływem narkotyków? Chwilę, jak to było, kurwa? A, to były negatywne wyniki, aha, dobra, negatywne wyniki, dobra. Dobra, dobra, auta sprawdź. Przepraszam widzowie, ja myślałem, że on ma ten, że obydwoje są naćpani. A tu przecież z tej trójki naćpany tylko jestem ja, co jest grane? Okej, masz kostki do gry, hazard, nie ma problemu. Jakiś świadek był tego zdarzenia? Dobra, jedyne co mi tu przychodzi na myśl to tylko brak ubezpieczenia.
I have to issue you a ticket because you don't have valid insurance.
Mandat.
Why does it cost so much?
This is your accident report.
I tu masz raport.
I think there's a good amount of information missing, but okay.
Ale jak teraz tu zrobić? Tak, zdjęcie, tylko czym ja robię zdjęcia? Jest, tabulatorem? Nie. O, czapkę mogę ubrać, zajebiście. A jak się aparat wyciąga? A tak, ten jest zwalony z przodu i z tyłu.
A patrz, co to robi. Halo, co to odpierdala? Przecież ja tu mam interwencję.
I've detained you here because I saw you jaywalking.
No, officer, you're wrong.
I'm issuing you a ticket for jaywalking. It's going to be about $25.
I didn't expect it to be that expensive.
A nie sądziłem, że będziesz kłamać.
You're good to go.
Na razie.
I have to issue you a ticket for speeding. That will be around $100 to $150.
I don't have that much money.
We're finished here. You're free to go. Have a nice day and take care. We're finished here. You're free to go. Have a nice day and take care.
Nie, to koniec? Ale no to czekaj, kto to posprząta? Halo?
I have a vehicle here that needs towing. I need a wrecker at my current location, please.
Sure, it'll be with you shortly.
I have a vehicle here that needs towing. I need a wrecker at my current location, please.
That's not a location that's easy to reach. It'll take some time, but we'll take care of it in the next 24 hours.
Tam, miejsce, które trudno dotrzeć, jak obok stoi samochód, gdzie powiedzieliście, że będzie spoko. I co, koniec misji? Kogo mam złapać? Halo, tego? Nie, to był on? Ej, to jest on? No kurwa, <laughs> no to on! Ej, to co, on spierdolił? Halo? To jest on? Ej, mordziu! Ty, byku!
Your ID, please.
Pokaż mi dokumenty. No Watson Joe! Ja pierdolę! Nie mogę teraz ten.
I have to arrest you for having an open warrant.
You're a terrible cop.
A ty jesteś złapany. I co, Messi? <laughs> Ha, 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 myślałeś, że mi uciekniesz? Czekaj, czapkę się zdejmuje piątką chyba. Nie, czym się zdejmowało czapkę? O, dziewiątką. <laughs> Ha, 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 ha. Myślałeś, że mi uciekniesz, co? A dlaczego tam ta akcja? Zajmij się drobnym wypadkiem. Premia 10.
Your location soon.
O, siemano, mam go. On był w ogóle przeszukiwany.
Hi, I'm here to take your suspect into custody.
Yeah, I found you.
Please, do not resist and come with me to the patrol car.
Ha, ha, ha. Otworzę ci drzwi. Na spokojnie. Wszystko się wyjaśni na pewno na komendzie. Chociaż mam taką cichą nadzieję, że nic się nie wyjaśni, a ty zgnijesz na dołku.
Tak jest, zabierajcie go. Właśnie tak. Papa Joe Watson. <laughs> Juhu. Dobra, kolejne zadanie. <laughs> Mam cię, mam cię. No, przebiegnij sobie, przebiegnij sobie, byś to spowodowała wypadek. Tu w ogóle zapierdalają chłopy. Od razu ci wpierdalam, wiesz?
I'm issuing you a ticket for jaywalking.
Mandat. Bez gadki.
It's going to be about $25.
You're ruining my day.
Miłego dzionka.
Bye.
Kolejny, kolejny. No ja mam dosyć was, dosyć. Proszę pana. Wszystko okej? Można zobaczyć dokumenty?
I'd like to see your ID, please.
Dokumenty do analizy tutaj.
Here, officer.
King Liam. No nieźle. Nie patrzy mi się w oczy, co? Słuchaj, bo jest taka opcja, że przejście w dowolnym miejscu było, wiesz?
The reason I stopped you is because I saw you jaywalking.
Everybody does that.
O, proszę bardzo, czyli przyzwolenie. Okej, zrobimy tak. Dam ci mandacik na początku, wiesz?
That will be around $20.
A, okej, z prawnikiem wychodzisz. Dobra, zrobimy tak. Ręce na bok. 0,75 uncji, marihuana, kieszonkowa piłeczka, słodycze. Jesteś wolny.
Have a nice day and goodbye.
Miłego dnia. Tylko nie wiem, ten aparat wyciągnąć, widzowie. Nie wiem jak. Nie wiesz, bo czasem, wiesz, ludzie mają tak, że mają to 0,75 uncji i wydaje im się, że są, wiesz, podejrzani, dlatego się dziwnie zachowują. A można tu mieć swój radiowóz? <laughs> Na środku ulicy z suszarką?
Your shift is over, officer.
Koniec? Okej, schodzimy ze służby. Potem dostajesz furę, dobra, elegancko. O, mam cię. Ta kobieta przeszła w niewłaściwym miejscu. Przepraszam. Wszystko okej?
Your ID, please.
Mogę zobaczyć pani ID? Rozszerzone źrenicy masz. Słuchaj, jest opcja, że ty masz chyba mocniejsze rzeczy, co?
I stopped you because I have probable cause that you were part of a drug deal.
Między nami, między nami, tak bez przypału ty chyba mocniejszy staw wjechał, co? Tylko nie zaczynaj mi spierdalać, proszę cię, nie zaczynaj mi spierdalać.
No, that's just not true. It's chalk powder. I'm a painter.
A, jesteś malarką, czyli całe miasto, kurwa, maluje obrazy, tak? Słuchaj mnie, no będę cię musiał przeszukać.
I can't go to jail.
Kurwa, stoi! Znaczy biegnie. I stój! Będę do ciebie strzelał. Będę do ciebie strzelał, posłuchaj mnie. Możemy z tego wyjść. Znamy różne specjalne programy pomocnicze dla narkomanów. Stój w miejscu, bo będę musiał do ciebie napierdalać z paralizatora. Stoisz w miejscu! Do kogo ty dzwonisz? Koniec tego, obracasz się do mnie plecami. Ale ona nie prowadziła, ona nie prowadziła! Miało być, że... Nieważne. <laughs> I co my tu mamy? No i no, widziałem. Fidget spinner, słodycze i nóż, co? Na początku duża dawka cukru, a potem ci odpierdala.
Understood. We're sending the closest transport to your location.
Dawaj, poczekamy tutaj.
Naprawdę, no bez sensu, dziewczyno, no mogłeś powiedzieć, że masz nóż, fidget spinnera i słodycze. Byśmy się dogadali. A ty mi tu z ucieczką wylatujesz od razu? Powinienem do ciebie, wiesz, z paralizatora do ciebie tak.
Nearby. I'll be at your location soon.
A, sorry, sorry, sorry. Nie, nie, pokazywałem tylko, jak działa paralizator.
Hi.
Kolejna pojebka od fidget spinnera.
I'm here to take your suspect into custody. Please, do not resist and come with me to the patrol car.
No, bierz ją, bierz ją. Jak tak dalej pójdzie, to dokopiemy się do prawdziwego dealera fidget spinnerów w całym mieście.
If I have to.
Wydaje mi się, że to taka zorganizowana grupa przestępcza. Tak, to nie jest takie proste. Zabierajcie ją, naprawdę. Zróbcie jej niezłą, kurwa, pralkę na celi. Czekajcie, dźwięk. Jeszcze troszkę ściszę ten dźwięk otoczenia, bo jest troszkę, kurde, atakuje banie. Nice, nice, bierzcie, bierzcie ją. To mi się podoba. Ja już sobie skończyłem służbę, ale po służbie, żeby kogoś schaltować na cele, to... Każdy by się pokusił. No i proszę. Ale jak <laughs> przynabiegło obok pasów? Nie no, dam pani...
You're good to go. Bye.
Jest pani wolna. No bo, wiesz co? Nie. Interwencja.
The reason I stopped you is because I saw you jaywalking.
Przechodzenie.
Yes, officer, you're right. There's no excuse for that.
No i to mi się podoba, jak się przyznała osoba, w takim razie puszczamy. I to będzie pouczenie.
I'll let you go with a verbal warning this time.
Thank you, officer.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę iść.
You're good to go. Bye.
Do zobaczyska. Otwórz koło narzędzi. Co to jest koło? Co to jest za guzik, widzowie? Co to jest za guzik? Backspace? Nie. Enter? Co to był za guzik? Alt, Control, tabulator. A, no rzeczywiście, widzowie. Trzymamy. Tu mamy aparat. Wyjmij radar ręczny, wyjmij aparat fotograficzny. Nice. Pokczam. I szybkim tabulatorem chowamy. Dobra, dobra. Świetnie. Godzina gry i dopiero wiemy, jak wyciągać rzeczy. Siemano! Wróciłem! Co jest grane? A, tu jest moje biurko, przepraszam. No chyba to była jedna z moich lepszych służb, widzowie. Wow, prawie nowy poziom. PogChamp. Nowy dzień w pracy. Zapoznaj się z dostępnymi służbami. W każdym tygodniu możesz wnioskować o dwie służby. Jasne.